Cześć, z tej strony pudi ninja. Wiem, że pomimo tego, że aktywność pod takimi odcinkami jak ten nie jest zbyt duża, to wy, stali widzowie, bardzo lubicie takie materiały, w których oglądam memy. Więc dzisiaj, podobnie jak na początku stycznia, będziemy oglądać memy. Tym razem jednak o lego ogólnie, bo w styczniu było o ninjago. No, więc nie przedłużam i zapraszam. I ogólnie wszystkie memy, które obejrzę w dzisiejszym materiale, pochodzą z Instagrama memy podłoga lego. Ehm, więc możecie wbić do niego na Instagrama, zaobserwować, link znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Ponieważ ja się z nim dogadałem, pozwolił mi obejrzeć wszystkie memy, więc bardzo mu za to dziękuję. No i myślę, że w dzisiejszym materiale obejrzymy sobie cały jego profil, ponieważ prowadzi on go od czterech miesięcy, więc jak widzicie, tych postów też tutaj za dużo nie ma, więc myślę, że na spokojnie w dzisiejszym materiale zdążymy przejrzeć wszystkie memuchy. Nie przedłużam i lecimy z pierwszym. Ktoś, nie jestem bogaty, też ta osoba. I fioletowe klocuszki. Bardzo fajne. Jeżeli graliście w gry LEGO, to na pewno wiecie, o co chodzi. Fioletowe klocuszki, wiadomo, to były te, które dawały nam największą ilość pieniędzy, więc no spoko. No, no to ktoś ewidentnie musi e, uważać, że, że, że ten mem jest świetny. dziewięćdziesiąt dziewięć, True Jedi i Victory Royale, wiecie, że wygrana w Fortnite to nic przy tym, żeby zrobić grę na sto procent. I ja popieram to. Znaczy tak jest, tak jest. Ja grałem w tyle gier LEGO i muszę wam powiedzieć, że zupełna prawda. On rzucał mną po pokoju, ja wbiłem mu się w bosą stopę. No to jest taki memuszek, którego już widziałem i którego wy pewnie też widzieliście, być może w innym wydaniu, ale myślę, że większość osób go widziała. Jeszcze zobaczę, czy, czy tu przypadkiem czegoś nie ma. Nie. <laughs> Stanął boso na klockach Lego, klocki Lego płaczą z bólu. Ach, no tak, Chuck Norris, wiecie, człowiek, który y, jest y, niczym Bóg. Y, <laughs> że co? Koniec przeceny w Biedronce? Dobra, mem... No, mi się nie podoba i widziałem też go już dużo razy. On po internecie to krąży, krąży już od pewnie kilku dobrych lat. Yy, ale fajne takie, takie nawiązanie to do tych starych sezonów, nie? Pamiętacie? Czwarty sezon Turniej Żywiołów, Chen, Wyspa, no. To było fajne, fajne. <laughs> Okej, mamy Neymara. Jeśli pamiętacie te, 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 tego Neymara, który się tam wywrócił po faulu, to tam potem było robione pełno memów, gdzie on się turlał i był ten Neymar Challenge, <laughs> a to ktoś postanowił zrobić coś takiego, że tego Neymara wkleili na klocki Lego. I to na pewno było bolesne. Tu, tu się muszę zgodzić, muszę zostawić serduszko, bo to, to bardzo prawdziwy mem. Technik Volvo dziewięćset czterdzieści. <laughs> Mamy Technik, Lego Technik. Seria Lego Technik, a mamy trzy zwykłe klocki. dwa na cztery i dwa na dwa. jeden, przepraszam.
No tak, ale wygląda jak ten samochód. Identycznie. To uczucie, kiedy musisz przestać w końcu bawić się klocka. Pani obchodzi setne urodziny. No tego mema też już widziałem dużo razy, ale są tu też memy spokojnie, spokojnie, mimo tego, że jest całkiem dużo memów, które już widzieliście na pewno, bo są popularne i krążą w internecie od dawna, to spokojnie są na przykład perełki takie niczym ta. Fryzjer, jak strzyżemy? Ja. Bawiłeś się kiedyś klockami Lego? A fryzjer mówi, wiem co masz na myśli. Boska fryzura. Naprawdę świetna, no wygląda jak minifigurka Lego. Jeszcze wystarczyłoby przefarbować mu włosy na żółto i pomalować go na żółto, no i, i minifigurka jak ze snu. Tak, kochanie, oczywiście, że to prezent dla naszego synka. Ja będę w przyszłości takim ojcem, o ile będę ojcem, ale nie, no tak, dobry mem. Yy, tak, ogień zwalczaj ogniem. No dobra, fajne kapcie, w sumie bym kupił. Ale nie kupiłem, ale może kupię. Nie no, mi, mi są niepotrzebne, bo ja jeżeli buduję, to ja nie buduję na podłodze. Ja albo stolik, łóżko, cokolwiek innego, byle nie podłoga, bo jednak doświadczenia z dzieciństwa potem pozostawiają po sobie jakieś traumy i, i tym podobne rzeczy. W Lego ogranicza się tylko wyobraźnia i forsa. <laughs> Tak, dokładnie. To nie mem, to idealny pomysł na uczenie dzieci biologii. Że minifigurka, no tak, no ja bym też tego pod mema nie podłożył. Ale ładnie to wygląda, no ktoś się postarał, no. No, no uszanujmy czyjąś pracę. Kiedy ojciec wraca z wywiadówki i nie chcesz, żeby cię dorwał. No, <laughs> tysiąc I Q. Ej, ale to jest dobre. To mi się podoba, to mi się bardzo podoba. Sztos. Chyba najlepszy z tych wszystkich, które tu widziałem. No patrzcie, tu mamy <laughs> dwa klocki złączone ze sobą, ale to jest potężny statek. Dalej mamy trzy klocki złączone ze sobą i to jest potężny dinozaur, jakiś T-Rex czy coś podobnego. Potem mamy znowu trzy klocki złączone ze sobą i jest to czołg. A potem samolot z dwóch elementów. Bardzo mi się to podoba i to pokazuje, że, że jednak Lego w jakimś stopniu oddziaływuje na naszą wyobraźnię, bo z dwóch zwykłych klocków potrafimy zrobić chociażby ten samolot, nie? Nie no, fajne, bardzo mi się podoba. Czemu jesteś smutny? Ubierz się w uśmiech. Okej, no i mamy aha, przerażającą scenę. Czemu jesteś przerażony? Tak to wygląda. Spojrzenie warte więcej niż tysiąc słów. No spoko, spoko obrazek, ale spójrzcie na twarz tego zioma. Bezcenna mina. Bezcenna mina. Mamy płaczące dzieciaki i kobietka uśmiechnięta, a facet przerażony. Nie? To jest dobre, dobre. Hełm Batmana został oficjalnie uznany za najgorszy klocek Lego, na którym można stanąć. Jest zły, ale czy najgorszy? Chyba tak, nie wiem, nie wiem. Nie, nie wydaje mi się, żeby był jeszcze jakiś taki ostry element, który mm, często mógłby lądować. W sensie, wiecie, no na przykład miecz wam nie będzie stał do góry tak prosto jak ten hełm Batmana, nie? O to mi chodzi. Lego nie jest sexy. Jak głupi.
Dobra, to było dobre. Takie, takie, takie okej. Dwa płaskie klocki Lego sczepione ze sobą. Sześcioletni ja. Gryzienie. Zęby to był zawsze najlepszy. Tak, to było zawsze najlepszy sposób na odczepienie od siebie dwóch e, klocków Lego, nie? Palcami się nie dało, paznokciem się nie dało, a zęby zawsze dawały radę. Na separatora mm, nie było. Nie, albo nie było, albo po prostu nie umiało się z niego korzystać, albo się nie chciało szukać go. Zawsze tak było. Poniedziałek rano. <laughs> Niczym... Zawsze tak jest, że jest poniedziałek rano i jesteśmy przyczepieni jak stód do łóżka. Nie możemy się odczepić, bo to jest trudne. Potrzebujemy separatora, czyli kogoś, kto nas wybudzi ze snu zimowego i każe iść do szkoły. Oto najbardziej przerażające i śmiercionośne narzędzie do samoobrony, jakie wynaleziono. Aha, na piąstce mamy cztery klocki Lego. Ale czy po uderzeniu to by tak bolało jak stanięcie? Nie wiem, nie wydaje mi się. No ale dobra. W świecie Lego tylko Voldemort ma nos. Ale to jest, to jest, <laughs> to jest tak dobre, bo żadna minifigurka nie ma nosa z tych yy, normalnych minifigurek z normalnymi główkami, a Voldemort chcieli pokazać, że on nie ma nosa, <laughs> więc narysowali mu dwie kreski, przez co wygląda, jakby miał nos. A on nie powinien go mieć, <laughs> więc taka trochę paradoksalna rzecz. Oto najbardziej niebezpieczny przedmiot w całym domu, przeźroczysty klocek Lego. Tak. Albo najgorsze jest to, jak e, mamy na przykład, ja mam zielony dywan, jak możecie widzieć z tyłu, i zgubi się zielony klocek w podobnym odcieniu co dywan i weź go szukaj, nie? Jeszcze jak nie macie dywanu, no to jest git, ale... Laska, lubię złych chłopców, ja... Mm, I to jest film z... On miał tam tytuł, że nielegalne... Mm, zakazane sposoby w Lego. <laughs> Coś takiego na angielskim YouTubie taki materiał był. Na dniach moja młoda wytaszczyła z automatu jakieś chińskie Lego, lepku. Trafiła się jej świnka Pepa trzymająca w, pis- w, rę- w łapce pistolet z tłumnikiem. Najlepsze jest to, że świnki z gnatem w ogóle nie było w kolekcji. Ona ma rzeczywiście pistolet. Ona naprawdę ma broń. Siedmioletni ja, dwa złączone klocki Lego. No spoko. Rzadkie zdjęcie rekina, który <laughs> nalepnął na Lego. Pająk, Spider-Man, klocek. Ale dobre, eee, wow. Tego nie widziałem, ale świetny mem. Najwyższa technologia imperialna. Łopata, o! Że tu jest zamiast tego. Zamiast jakiś, o Jezu, sorry. Zamiast jakiś armat czy czegoś takiego, to tu jest łopata z Lego.
Potężna broń. Proszę się nie śmiać z łopaty, bo łopata jest potężna niczym łyżka, którą można sobie odciąć na przykład rękę. Nadepnąłem na Lego i wygrałem. Nie wiem, nie zdarzyło mi się jeszcze nigdy. Bóg, no weź, daj mi stworzyć jeszcze jedną rzecz. Ech, no dobra, ha, ha, ha. Ach, podróbki. Tymczasem na produkcji klocków Lego. I przerażone minifigurki. Czy one są przerażone, to ja nie wiem, ale... Ale jeżeli tego nie wiem, czy one są przerażone na produkcji, to wchodzę sobie na YouTube'a i piszę życie minifigurek, e, minifigurki, sorry, Lego. Wchodzę sobie na YouTube'a i oglądam wszystkie trzy części. Pierwsza się przyjęła najlepiej, prawie sto tysięcy wyświetleń. No i możecie sobie to obejrzeć i wtedy będziecie wiedzieli, czy minifigurki rzeczywiście są przerażone podczas e, produkcji, czy nie. Znaczy, to tylko fragment jest, ale... Dobra, idźmy do następnego memu, to odcinek o memach, a nie reklamowanie filmów. Co niektórzy potrafią wybudować z klocków Lego? Faraon, samochód, stadion. Co potrafię wybudować ja? Statek kosmiczny i dwa elementy, no. No arcydzieło, no. Znaczy mem arcydzieło. Budowla też. Co robi Lego, kiedy nie macie w domu? Tak jest. A jeżeli nie wiecie, co robi Lego, gdy nie ma nas w domu, to możecie sobie wejść na YouTube'a i wpisać sekretne życie minifigurek Lego. Przepraszam. Ale serio, zrobiłem taki film pięć miesięcy temu. I był fajny. Obiecałem za tysiąc łapek drugą część. Jest tysiąc sześćset łapek. Nie ma drugiej części. Nie, nie. Idźmy dalej. Kupiłem ci samochód albo nową kuchnię, czy tam robota. Sama zdecyduj. I właśnie to y, jest Lego. Pozwala nam na robienie wszystkiego, co tylko byśmy zechcieli. Ogień zwalczaj ogniem. Nie wiem, czy takie kapcie by wytrzymały długo, bo... Znaczy, jakby się dobrze je zbudowało, to na pewno. Wygląda na to, że zaczyna padać. <laughs> On dostał <laughs> tym klockiem tak w twarz, to takie bolesne musiało być, jakby tak deszcz naprawdę padał, wow. I to już przedostatni mem z jego profilu i z tego odcinka, no bo, bo powiedziałem, że będę oglądał tylko memy z tego profilu, więc tyle. Nie martw się, Robin, uratuję cię. Użyję mojego pasa, chwila, moment, jest namalowany. <laughs> O, ale przykro. Ale fajne są te Batmanki z tym pasem już takim prawdziwym. Bardzo mi się on podoba. Te, znaczy Batmanki, ogólnie figurki, które mają takie elementy, to jest fajne, bo to taki dodaje takiego efektu trzy D, że ta minifigurka jednak jest obiektem, a nie płaskim malodwi-, malowidłem, nie? Ale to jest przerażające, bo tam są ludzie i to teraz zamienili rolami, minifigurki deptają ludzi. Nie chciałbym, żeby tak było. Okej, to tyle, więc bardzo dziękuję Memy Lego za tego właśnie Instagrama, za tutaj, że nie miał nic przeciwko temu, że ja sobie to nagram, te wszystkie jego memuchy, więc możecie wpaść na niego na Instagrama jeszcze raz i zostawić obserwację za to, więc tam w opisie i w przypiętym komentarzu znajdziecie link. A ja wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że odcinek się podobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!